Szanowni Państwo, uroczysty moment. Poproszę o wielkie brawa i tuż!
Inwestycja ta polegała na budowie terminala multimodalnego do przeładunku kontenerów. Na obszarze 6 hektarów znajdują się tory, płyty terminala i plac parkingowy, wózek służący do przeładunku intermodalnych kontenerów czy ciężarówka manewrowa.
My teraz robimy coś takiego, że z Olsztyna, tak jak pani z Michelin tutaj powiedziała, już czwarty rok wozimy naczepy na wagonach kolejowych. Te wagony ładujemy w Olsztynie i rozładowujemy w Ludwigshafen w Niemczech. I teraz, jak już będziemy mogli zacząć działać na tym terminalu, to ten pociąg będzie jeździł z Olsztyna przez Krzewie do Ludwigshafen i z powrotem. Zdolności terminalowe, przeładunkowe terminala, przepraszam, przyjęliśmy 140 tysięcy TEU. Czyli TEU to jest kontener 20-stopowy.
Na ten cel firma Miratrans otrzymała wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego na kwotę ponad 42,5 miliona złotych. Całkowity koszt to kwota ponad 70 milionów złotych.
To hasło, o którym dzisiaj było mówione, czyli tiry na pociągi właśnie, na wagony, to jest prawda. Oni tutaj będą transportować. Firma, która współpracuje na terenie całej Europy, jest doskonałą wizytówką Polski, ale wizytówką naszego województwa. To bardzo duży sygnał, impuls gospodarczy dla tej części województwa łódzkiego. W związku z tym faktycznie te dofinansowanie firma otrzymała, bo to blisko 42 miliony złotych.
Dla całego powiatu kutnowskiego, dla miasta Krośniewice, ale przede wszystkim także i dla inwestorów, czyli prezesów zarządu firmy Miratrans. Dzisiaj otwarcie multimodalnego portu, terminalu. Myślę, że jest jedna z większych inwestycji tego typu w województwie łódzkim, a na pewno największa w naszym regionie. To pozwoli firmie wejść w tak naprawdę nowy transport, przejść z transportu kołowego na transport szynowy, nowoczesny, ekologiczny. Dzisiaj ta inwestycja się zakończyła. Bardzo się cieszymy, że właśnie firma Miratrans, która wywodzi się z powiatu łęczyckiego, zdecydowała się po sąsiedzku w powiecie kutnowskim w mieście Krośniewice zainwestować tu, można powiedzieć, w rodzimym terenie, rozwijać swoją firmę. To też będzie na pewno nowe miejsca pracy, nowe możliwości dla mieszkańców Krośniewic, dla samorządu krośniewickiego. Dlatego wyrazy uznania za to, że ta firma tutaj podjęła decyzje biznesowe i tu zainwestowała środki pozyskane, a także środki swoje.
Inwestycja ta daje szansę na rozwój gminy.
Dla gminy to ogromne korzyści. Przede wszystkim nowe miejsca pracy, tak długo wyczekiwane, ale też i podatki. Nasza gmina dzięki temu nabierze wiatr w żagle. Rozwinie się i to też jest bardzo, bardzo ważne. Także tutaj ogromna zasługa ludzi, którzy widzieli taką potrzebę, żeby na terenie właśnie gminy Krośniewice powstała taka firma. Ludzie, którzy mieli pasję, marzenia, dziś te marzenia się ziściły. Także ja im serdecznie gratuluję. A gratuluję właśnie panu prezesowi Mirosławowi Stasiakowi, jak również panu wiceprezesowi, panu Ireneuszowi Frankowskiemu, ale też ogromne gratulacje dla ich współpracowników.
Terminal został zlokalizowany w pobliżu linii kolejowej E20, łączącej zachód ze wschodem w gminie Krośniewice.